Hejka, a dzisiaj zapraszam Was na trening pleców, tyłu barku, a także tricepsa, który jest jednym ze czterech treningów, jakie wykonuję w tym tygodniu. Film będzie szybki, pokażę Wam ćwiczenia, technikę, jaką wykonuję i nie przedłużając, zaczynamy. Pierwszym ćwiczeniem, jakie wykonuję, jest wiosłowanie półsztangą, dwie serie od 5 do 8 powtórzeń i trzecia seria od 10 do 14 powtórzeń. W tym ćwiczeniu, tak jak możecie zobaczyć, staram się pracować dużym ciężarem, ale oczywiście zachowując technikę. Ciężar sztangę opuszczam mocno na dół, rozciągając jednocześnie bardzo mocno całe mięśnie pleców. Tutaj fajnie czuję najszersze i mięsień czworoboczny, ta środkowa część pomiędzy łopatkami. Drugie ćwiczenie, jakie wykonuję, to wiosłowanie hantlem w opadzie, mocne rozciągnięcie, mocne spięcie. Tak staram się wykonywać to ćwiczenie. Tutaj 40 kg dołożyłem dosyć istotnie względem ostatniego tygodnia. Ja staram się tą hantelkę ciągnąć jak najbliżej tułowia. Dzięki temu cały czworoboczny, który mam słaby, razem z najszerszym pracuję w takim wariancie najmocniej. Trzecie ćwiczenie to ściąganie drążka do klatki. Robię to na klęczkach, bo dzięki temu mogę rozciągnąć ten mięsień najszerszy jak najmocniej. Praca w pełnym zakresie ruchu, na ile pozwala mi sprzęt. Ściągnięcie łopateczki przed zaczęciem ruchu w dół, mocne dopięcie, cały najszerszy pracuje dzięki temu bardzo ładnie. Trzy serie od 10 do 12 powtórzeń. Czwarte ćwiczenie, jakie miałem, czyli wiosłowanie fałką siedząc, usunąłem z planu i przechodzimy do piątego ćwiczenia, czyli wiosłowanie sztangą nachwytem. Dwie serie od 10 do 12 powtórzeń. No muszę powiedzieć, że jako czwarte ćwiczenie wiosłowanie sztangą nachwytem jest trochę dziwne, bo ciężar, jaki tutaj używam, jest no naprawdę śmieszny, ale czucie tego mięśnia, czuć każde włókno w każdej fazie ruchu. Naprawdę, kiedy kończę to wiosłowanie, no to czuję, jakbym miał zupełnie nie swoje plecy. Są takie fajne, grube i nabite. Ostatnie ćwiczenie na plecy, czyli szruksy ze sztangą. Dwie serie od 6 do 9 powtórzeń i trzecia kończąca od 15 do 20 powtórzeń. Jak widzicie, ciężar jest tutaj całkiem duży, ale nie na tyle duży, abym był zmuszony do pracy ze złą techniką. Po tym ćwiczeniu na plecy już mam totalnie dość i przechodzę do tyłu barku. Aktualnie wyrzuciłem z planu przyciąganie linek wyciągu górnego i zostawiłem sobie same wznosy na tył barku, leżąc na ławeczce skośnej. Lekki skos około 15 stopni i wykonuję tutaj trzy serie od 15 do 20 powtórzeń techniką taką, jak widzicie. Po tym jednym ćwiczeniu przechodzę do tricepsa i na pierwsze ćwiczenie wchodzi Francuz hantlą. Staram się oczywiście pracować jak najładniej. Łokieć zrotowany, Staram się je utrzymywać jak najbliżej siebie, hantle aż do ucha, żeby jak najmocniej rozciągnąć triceps. 3 serie od 10 do 12 powtórzeń i przechodzę do prostowania z nachwytem na wyciągu górnym. I tutaj mam 3 serie od 12 do 16 powtórzeń i po tych 6 seriach, po tych dwóch ćwiczeniach na triceps naprawdę wystarczy. W skład podsumowania będzie wchodził trening, dieta, a także trzeci bardzo ważny punkt, samopoczucie, energia. Natomiast jeśli chodzi o dietę, to wyglądała ona tak. Jeśli chodzi o dietę i to, co jest teraz, a to, co było w rozpisce, to różni się dosyć mocno, bo totalnie nie liczę kalorii, nie liczę makro, ale mam oczywiście świadomość tego, co i ile spożywam, bo po tylu latach jednak mam to już głęboko w głowie, ile dany produkt ma kalorii, ile ma makro, białka, tłuszczy, węglowodanów. Więc śniadanie mam regularne, 5 jajek, czasami z kromeczką. Na drugi, trzeci posiłek też zazwyczaj jem podobnie, przeważnie 300 gram ryżu, dzielę sobie na pół, 150 do 1, 150 gram do drugiego posiłku, jeśli chodzi o ryż, do tego 400 gram mięsa, więc po 200 do każdego posiłku, troszkę oliwy po 10 ml. Ale jeśli chodzi już o czwarty posiłek, to czasami zjem sobie chleb, czasami płatki, czasami ryż, czasami ziemniaki, czasami jakieś fit batoniki. Naprawdę źródła są tutaj różne. Mimo tego, że nie liczę tego, co spożywam, no to też jem dobrze, to trzeba przyznać. Ilość białka jest odpowiednia, ilość węglowodanów czasem jest troszkę mniejsza, czasem jest troszkę większa, ale jest mniej więcej utrzymywana na podobnym poziomie i czasami jak zdarzy się więcej, to zupełnie nic się nie stanie, bo to ma być przyjemne i tak naprawdę teraz jest to zarąbiście przyjemne. No pamiętam, no dawniej wszystko z kalkulatorem, ale wtedy też była inna sprawa, bo startowałem w zawodach, chciałem się bardzo mocno rozwijać w sportach sylwetkowych, więc przykładałem się do tej diety w 100%, liczyłem co do ziarenka ryżu, ale czy to było zdrowe głównie dla głowy? No nie uważam, bo to jest takie totalnie ograniczające, jeśli się spożywa cały czas to samo i nie chce się zjeść czegoś innego, bo o, tu makro się naruszy. No nie o to chodzi. No ja już to zmieniłem ze 2-3 lata temu, myślę, że na pewno nastąpił ten moment, gdzie przestałem po prostu liczyć to, co jem, ale jem dobrze. I czy źle wyglądam? No uważam, że jeśli chodzi o fajną, wysportowaną, no na pewno też nie za dużą sylwetkę, To takie podejście jest jak najbardziej optymalne, bo w niczym się człowiek tak naprawdę wtedy nie ogranicza. Ale teraz, żeby podbić nieco wagi, dołożyć to pół kilograma, kilogram do następnego filmu podsumowującego, no to z 300 gram ryżu dam sobie 350 gram ryżu, no i delikatnie więcej naleję sobie oliwy i to pewnie będzie dokładka około 300 kalorii, a 300 kalorii no na pewno przełoży się też na budowanie nieco wyższej wagi. Jeśli chodzi o trening, to muszę Wam tutaj przyznać, że jestem bardzo zadowolony. Nieco zmodyfikowałem plan, na przykład przy plecach wyeliminowałem jedno ćwiczenie na tył barku. Progres siłowy naprawdę bardzo fajny. Co tydzień sobie dokładam elegancko co 5 kg w każdym większym ćwiczeniu wielostawowym. Tak naprawdę na każdym treningu, w każdym ćwiczeniu notuję progres. Treningi są bardzo przyjemne, no naprawdę czekam na nie, będąc w pracy, myślę sobie o tym treningu, że dzisiaj fajny trening do zrobienia, dawno tego nie miałem, tęskniłem za tym. No i teraz się cieszę, że tak jest. No bo trening siłowy naprawdę jest mega przyjemny i potrafi sprawić wielką radość. A jednocześnie, kiedy notuje się jeszcze fajne postępy, cieszę dwukrotnie.
I teraz czas na ostatni punkt, mianowicie samopoczucie, ogólna energia i to, jak się czuję teraz, jak zacząłem regularnie i mocno trenować. No to muszę przyznać, że jest zdecydowanie lepiej, chce się. Tak samo widzicie zresztą na kanale, że jest więcej materiałów, bo jeśli jednak są regularne treningi, jest ta fajna systematyka i jednak wszystkie inne kwestie są też w lepszym porządku i to wszystko się fajniej układa, dlatego regularne treningi, systematyczność ma wielką moc. I tym pozytywnym akcentem kończę. Dzięki za oglądanie. Widzimy się za 2-3 tygodnie. Jak troszkę podrosnę, zjem trochę więcej i trochę więcej kilogramów popodrzucam. Dzięki, hej!